Siemanko na kolejnym odcinku. Dzisiaj, no, zamykam stajnię. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 13, 14, 15, 16 kurek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć młodych. No i trzy kacusie. No i tutaj nowe nabytki. Znaczy, bojlerki mamy. 33 bojlery kupiliśmy. Mamy sianka królikom. Tu widzę, że na dole nie mają. Jest ich trochę. Taki misiaty. Ja wiem, na co czekacie, na trowę, ale trowy nie ma wieczorem. Wieczorem jest siano, kurwa. No i trawę króliki dostają. No bo marchewka się skończyła, no. Sezon zielonkowy trzeba zacząć. Zawsze był wcześniej zaczynany, w tym roku trochę później. Ale tu się nic nie zmieniło w tym porządku. Silnik używany. Tu placki takie dla kurek. No, pszenicy jak jest, to jest. Ciekawe, jak będzie w tym roku z pszenicą tymi. O, tu była stokosa pszenicy. Widać, o.
No jest, no i taką posiałem, no i <laughs> jest stokłosy trochę. Nie wiem, jak będzie w plonie. Trzeba będzie kupić zakwalifikowanego jak w tym roku jakiegoś kwalifikatu i posiać, żeby ładne było. O. Wszędzie to fajnie wygląda. No ale zobaczymy, co będzie w plonie. Taki dupel. Koniczyna, koniczyna, buraki, elektryzatory. Tu nie ma, nie weszła zaś mysz. Są dwie planteki, szkoda by było, że potargały. Słoma jak jest, tak jest. Burdel jak tu jest, tak był. <laughs> No co mogę powiedzieć. Opryski zakupione, chwastoksik. Trzeba będzie pryskać. O. Jakiś wapnowity. Troszkę na owies, trzeba powapnować tu tak jeszcze. No kurwa, szafetka się coraz powiększa. No chwastoksu 5 litrów już kupiłem, bo na zapas. Niech jest, nie zaszkodzi. <laughs> A trochę jest do pryskania. Dobra, na razie trzymajcie się, cześć, do następnego odcinka.